W żadnym zakładzie pracy nie udało się osiągnąć porozumienia w zakresie objętym sporem zbiorowym. W związku z tym zgodnie z prawem przeszliśmy do kolejnego etapu sporu zbiorowego, jakim są mediacje. Nie udało nam się uzgodnić z prezydentem, z poszczególnymi pracodawcami wspólnej, wspólnego osoby mediatora. Dlatego tego mediatora powołało Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w osobie pana Tomasza Podsiadło. Jest to mediator wyznaczony dla wszystkich czterech tak naprawdę sporów zbiorowych. Pierwszy termin mediacji został wyznaczony w Związku Zawodowym z Ratusza na dzień osiemnastego lutego.
Postanowiliśmy w celu ułatwienia współpracy i um, uproszczenia jakby um, całego trybu postępowania ze sporem zbiorowym i z mediacjami zawrzeć takie porozumienie i to porozumienie żeśmy zawarli, y, to porozumienie brzmi o utworzeniu wspólnej reprezentacji organizacji związkowych. Y, jako y, termin zawarcia tego porozumienia to jest dziesiątego lutego. Porozumienie zostało zawarte pomiędzy Związkiem Zawodowym Symetria w Olsztynie, Międzyzakładowym Związkiem Zawodowym Pracowników M O P S i Zespołu Żłobków Miejskich w Olsztynie i Związkiem Zawodowym Pracowników Ochrony Zdrowia i Pomocy Społecznej przy Domu Pomocy Społecznej Kombatant w Olsztynie. Zgodnie z tym porozumieniem będziemy, będziemy jakby uprawnieni do podejmowania wszystkich czynności prawnych i formalnych związanych z toczącymi się sporami zbiorowymi, no i w następstwie których teraz prowadzimy, rozpoczynamy prowadzenie mediacji.
Porozumienie nas do tego upoważnia, będziemy wspierać wzajemnie się w ramach porozumienia, które dzisiaj podpisujemy. Przystępujemy do tych mediacji oczywiście z dużymi nadziejami na rozwiązanie naszych problemów i naszych sporów, z nadziejami, że pan prezydent zrewiduje swoje stanowisko.
Jest tutaj trzech, czterech tak naprawdę pracodawców, ale wszystko, wszystkie instytucje podlegają prezydentowi Grzymowicz, Piotrowi Grzymowiczowi. Więc żeby lepiej koordynować te działania, także spotkania z mediatorem, spotkania z przedstawicielami władz Olsztyna, powołaliśmy tą wspólną reprezentację organizacji związkowych. Liczymy, że przez to prowadzenie mediacji będzie skuteczniejsze i sprawniejsze.
W tej protokole żądań było przede wszystkim podniesienie wynagrodzenia o tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych brutto.
Tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset, przepraszam, tysiąc pięćset, chciałabym tysiąc siedemset pięćdziesiąt, <laughs> może dlatego się przejęzyczyłam, tysiąc pięćset złotych brutto. Następną kwestią był wzrost wynagrodzenia pracowników urzędu co roku o wskaźnik podnoszenia wynagrodzenia w budżecie. I trzecim takim punktem to było dofinansowanie Funduszu Świadczeń Socjalnych po tysiąc złotych na etat. Moje zarobki, dostałam podwyżkę sześć złotych. Czyli na dzień dzisiejszy mam trzy tysiące dziesięć. Ja, jak pamiętam, żeśmy wyliczali, ile osób będzie miało podwyżkę do trzech tysięcy dziesięciu, to było około stu sześćdziesięciu pracowników. Na szczęście nie jestem tak jakby osamotniona, bo tak to bym się jeszcze gorzej czuła, no ale w każdym razie taka jest prawda.
To jest ta minimalna krajowa.
To jest ta minimalna krajowa. No, trzeba też powiedzieć, bo to by było nieuczciwe wobec prezydenta, że toczą się cały czas rozmowy na temat podziału środków, które były przyrzeczone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jako systemowa podwyżka.
Tak naprawdę już od y, zakończenia fiaskiem rokowań związek zawodowy może prowadzić akcje y, protestacyjne. E, jeszcze tego nie robi, e, gdyż y, liczy, że mediacje przyniosą zadowalający efekt. Natomiast jeżeli tego efektu mediacje nie przyniosą, no to akcje protestacyjne są czymś, co przewiduje, można powiedzieć, prawo jako element tych działań w ramach sporu, sporu zbiorowego.